W związku z niespokojną sytuacją, która toczy się na Ukrainie, razem z całą społecznością naszej szkoły nie pozostajemy obojętni wobec tego. Dlatego we współpracy z wolontariatem naszej szkoły, samorządem uczniowskim, a także Radą Rodziców organizujemy pomoc. Ta pomoc będzie polegała na tym, aby zebrać jak największą liczbę pieniędzy i później te pieniądze przekażemy na zakup leków, które najbardziej są potrzebne tym ludziom, którzy właśnie na Ukrainie działają. Również będziemy przeznaczać masowe ilości kasz, jakichś makaronów czy konserw, które później zostaną dostarczone tym ludziom, którzy potrzebują tego wyżywienia tam na miejscu. Także zadbamy o to, aby dostali różne śpiwory, karimaty, a także koce, aby zabezpieczyć ich właśnie od tej strony, ponieważ temperatury, które panują teraz, no nie są one zbyt wysokie. Dlatego należy tutaj zadbać o te osoby, aby nie zostały samotne, ponieważ są w potrzebie, dlatego musimy im pomóc.
Jeśli ktoś wie o osobach potrzebujących, które potrzebują transportu bądź noclegu lub same chcą zaoferować nocleg, zapraszamy do kontaktu. Y, Można pisać do mnie na Facebooku Julia Pyzińska. Y, Ja postaram się jak najbardziej pomóc.
Jest mi niezwykle miło, że nauczyciele, uczniowie, rodzice włączyli się tak ochoczo w akcję pomocy dla Ukrainy, która jest ogarnięta wojną. Chciałam prosić o wpłaty pieniędzy, pieniędzy na konto Rady Rodziców z tego tytułu, że chcemy, aby pomoc dla tych, którzy cierpią, była adekwatna do ich potrzeb. Dlatego mamy informację o tym, że możemy dotrzeć do Caritasu, który działa na Ukrainie. Mamy informację o tym, że jest ksiądz, który organizuje kuchnię polową dla tych, którzy oczekują na granicy i chcemy dla nich zakupić te rzeczy, które są najbardziej im potrzebne, albo przekazać te środki finansowe. Będziemy wdzięczni za każdą wpłatę, każdą złotówkę i każdy gest dobrej woli. Bardzo serdecznie prosimy.
We współpracy z księdzem Mariuszem Wójtowiczem nawiązaliśmy kontakt z księdzem Wiesławem Doroszem, dyrektorem Caritas Spes we Lwowie na Ukrainie i chcemy, aby wszystkie te środki, które uda nam się zebrać, trafiły właśnie bezpośrednio tam, do tych osób, które najbardziej ich teraz potrzebują. Dzięki Caritas cała ta pomoc trafi także do tych ludzi, którzy są teraz w tej trudnej sytuacji, sytuacji na Ukrainie. Caritas te dzieła prowadzi tam już od wielu lat, więc zna potrzeby tych ludzi, wie, do jakich osób je adresować, tą pomoc. I mamy nadzieję, że właśnie za pośrednictwem Caritas, która będzie działała także tam długofalowo i długoterminowo, tam pomoc będzie taka wymierna i realna.
Cała społeczność drugiego liceum w Dębicy razem, wspólnie pomaga, chcemy pomagać.
I razem z, z samorządem uczniowskim, wolontariat drugiego liceum, Rada Rodziców i, i nauczyciele i uczniowie razem się trzymamy i chcemy bardzo skutecznie pomagać. Także zapraszamy wszystkich chętnych do, do współpracy, do kontaktu z nami i dla, dla dobra, dla dobra potrzebujących.
Pomagajmy!